No to zaczynamy. Witam Was serdecznie. Bardzo dziękuję za łapki w górę, za subskrypcję, za to, że polubiacie, za to, że jesteście, za to, że na Instagrama wchodzicie oraz na fanpage'a. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat ulotności chwili i tematu piękna, na temat postrzeganie piękna. Zapraszam. Piękno jest w każdym z nas, można powiedzieć, każdy to zna. A ja uważam, że piękno jest w oczach patrzącego, bo tak naprawdę piękno można mieć w sobie, można emanować pięknem wtedy, kiedy jest nam przede wszystkim dobrze. Kiedy jest nam dobrze, kiedy jesteśmy szczęśliwi, kiedy jesteśmy zdrowi, zadowoleni, mamy satysfakcję z życia, z siebie samego, bo mamy wysoką samoocenę, wiemy, co zrobiliśmy dobrze i dostrzegamy walory, dostrzegamy to, co jest piękne, to, co jest pozytywne, to, co nam się udało i to nas dowartościowuje i to nas napędza i dzięki temu możemy budować swoje lepsze jutro, lepszą przyszłość. Bo jeżeli widzimy świat piękny w różowych barwach, to takim się dla nas też staje. I właśnie jeżeli widzimy, czyli my jako oczy patrzącego patrzymy przez te właśnie tak zwane różowe okulary, czyli widzimy świat piękniejszy. Stąd wynika to właśnie piękno jest w oczach patrzącego. Słuchajcie, no właśnie, jeżeli jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy zadowoleni i zadbani w sensie takim, że dbamy sami o siebie, o swoje wnętrze, pamiętamy o tym, co jest dla nas dobre i pamiętamy o tym, żeby właśnie samego siebie wzmacniać i samego siebie doceniać, bo nikt inny za nas tego lepiej nie uczyni. Jeżeli wierzymy w to, że nam jest dobrze, to nam jest dobrze. Jeżeli jest pięknie wewnątrz, to emanuje to na zewnątrz i tak samo my też postrzegamy świat, że jest dla nas też piękniejszy. Możemy oddziaływać na też inne osoby. Ale jak to właśnie zrobić? No właśnie, zacząć od siebie. Jeżeli kochamy siebie, to i świat kochamy, a świat może pokochać też nas, czyli ktoś z zewnątrz również może pokochać nas. Bo jeżeli my siebie nie kochamy, to jak mamy kochać świat? A jak świat ma kochać nas? Może nas pokochać, może nas zaakceptować. Ale czy my sami będziemy zadowoleni z siebie? Czy my wstając rano Nieumalowane, nieuczesane, nieposmarowane kremem, w ogóle nic, totalnie. Gdzieś jakiś tusz rozmazany z dnia z wczorajszego, bo nie do końca był makijaż zmyty. I spojrzymy na siebie i zobaczymy, co w lustrze. Będziemy widzieć się zadowoloną. Uśmiechniemy się pomimo to, bo jesteśmy zadowolone z siebie, z naszego wnętrza. I to emanuje na zewnątrz. I nieważne, co się dzieje na zewnątrz. Brudne włosy, gdzieś tam potargane. To nie jest na tyle istotne. Szanujemy siebie przede wszystkim. Dbamy o siebie, nasze wnętrze. Czyli każdego dnia coś robimy dla siebie, coś małego, coś niewielkiego. Coś, co chcemy, coś, co lubimy. Coś drobnego, ale naszego, własnego. Wtedy możemy być zadowolone, wtedy możemy się cieszyć z tego, że to coś mamy, z tego, że to coś zrobiłyśmy, a było to tylko dla nas, a nie dla kogoś innego. Nie po to, żeby kogoś uszczęśliwić innego niż my. Bo pamiętajcie, jeżeli wy nie będziecie emanować szczęściem, to za was nikt tego nie zrobi. Pomimo to, że będą dla was ludzie mili, że świat będzie dla was przychylny, nie będziecie tego dostrzegać, bo nie będzie tego w was. A jeśli patrzycie z zadowoleniem na świat, to dostrzegacie właśnie tą szklankę do połowy pełną. Nie pustą, nie minusy, ale plusy, plusy. I z plusami idźmy do przodu. Z czasu nie cofniecie. Nie ma co się użalać nad tym, co było. To może nam procentować, jakieś doświadczenie nam dawać, budować i dawać nam pewnego rodzaju jakieś wskazówki, ale nie cofniemy tego czasu, to już było. Jest jak jest. Możemy się cieszyć i dostrzegać jakieś plusy. Możemy dostrzegać piękno, możemy budować swoje lepsze jutro. Na podstawie teraz. No i co teraz? No i teraz jest teraz. Było 10 lat temu, było 20 lat temu. Będzie i za 10 lat, i za 20. I pamiętaj, że nawet jeżeli pojawiają Ci się jakieś pierwsze zmarszczki, zaakceptuj je. Po prostu je zaakceptuj. Dbaj o siebie, ale zaakceptuj.
Możesz coś pomagać sobie, ale czasu nie cofniesz. No i co z tego? Możesz za to pomagać kondycji swojej skóry. Możesz. Ale przede wszystkim zacznij od tego wewnątrz i zmiany nastawienia, bo nie trzeba wielu wysiłków, żeby dostrzegać jakieś minusy w lustrze. Każdy ma wady, ale każdy ma też zalety. Na nich budujmy świat, na nich się skoncentrujmy i na nich oprzyjmy swoje lepsze jutro i swoje lepsze dzisiaj. Budujmy siebie, budujmy miłość do siebie. I z tym Wam zostawiam do następnego odcinka. Pamiętajcie, łapki w górę, bo to jest właśnie ten optymizm. I uśmiechy przede wszystkim. Do zobaczenia już za tydzień.